Zobaczcie, jak tanio, szybko i prosto można samemu podłączyć monitoring w domu oraz szybki dostęp do internetu. Mamy tu 4 kamery IP. Montujemy je na rogach budynku. Podłączamy długim przewodem do jednego urządzenia, czyli switcha PoE. On ma akurat 4 gniazdka zasilające kamery, czyli PoE i jedno uplink, czyli dostarczający internet. Nagrywarkę obsługującą 8 kamer i router. I zestaw do odbioru szybkiego internetu z publicznym adresem IP. To jest bardzo istotne. Będziemy się łączyć przez publiczny, własny, prywatny adres, a nie przez chińskie chmury. Mamy zestaw. Wyciągamy urządzenia. Mamy kompletny zestaw antenowy, który montujemy na dachu budynku i dokonamy aktywacji. Teraz szybko go złożymy. Mamy urządzenie. Składamy antenę. Wkładamy uchwyt z tyłu. Zaciskamy. Podpinamy długi przewód. I antenę montujemy w taki sposób w kierunku nadajnika. Długi przewód wpinamy od anteny do gniazdka PoE i zasilanie anteny. I od gniazdka LAN przewód wpinamy do routera. Antenę, kamery, nagrywarkę, router, switcha PoE i długie przewody. Tak wygląda cały kompletny zestaw do internetu i do monitoringu. Do sklepu ściągamy aplikację do tych kamer i6.6 akurat to jest model. Klikamy zainstaluj. Otwieramy aplikację. Dodajemy po globalnym adresie, czyli dajemy dodaj ręcznie. Dodajemy po nazwie domeny i adresie publicznym IP. Mamy dodane i klikamy zapisz. I nagrywarkę już mamy, jak widać, online, jest widoczna. Zapisujemy sobie ustawienia. Mamy już kamery widoczne. Prosta, szybka instalacja.